Hej Michalina. Hej Caroline, co tam? A wiesz, bardzo fajnie. Teraz wszyscy gadają o tym filmiku, co wstawiła wczoraj Sara na YouTube. O jakim filmiku? Taki też ma pięćdziesiąt tysięcy widzów. Ale jaki? Ja nie widziałam żadnego jej filmiku, nawet nie wiedziałam, że ma YouTube. Um... Hej wam. Sara, co to za film, co wstawiłaś? Yy, ten co wczoraj. Yy, ja idę. Powiedziałaś jej? Nie, co ty? No co, możesz mi wytłumaczyć, co to za film? Yy, o patrz, szkolne nefsy się zaczynają. Tum, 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 tum. Ja śpiewam, ja śpiewam, najlepiej na świecie śpiewam. Ja śpiewam najlepiej na świecie, uuu, tak. Bo jestem wariatką, uuu, umieram ze szczęścia. Tum, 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 tum. I to był filmik, który teraz najbardziej został oglądany. Ale co? Jak, skąd wy to macie? Um, ja mówiłam twojego siedmioletniego brata, żeby to nagrał w zamian za pięć złotych. Przekupiłaś go pięcioma złotami, ale... ale... Te, wszyscy teraz... Wszyscy teraz... Teraz... No wykrztuś to z siebie, dziewczyno. No ale teraz wszyscy... O, to ty jesteś pewnie tą, co tak śpiewała na YouTube. <laughs> Ale kim ty jesteś? Szesnastolatką. Ale nie, nie. No to nara. Wcale nie masz talentu. No sama widzisz, co teraz narobiła. Wszyscy się będą ze mnie śmiać. E tam, to tylko przez chwilę, zapomnij o tym. Ale... <laughs> Czekaj, dopiero się za chwilę lekcje zaczną. Ale jak? Nie, nie, to, nie, to niemożliwe przecież. O patrz, to ta mała z tej, no wiesz... A, tą co wczoraj widzieliśmy na YouTube, to tak straszliwie śpiewała. Masz rację, śpiewała jak małe piskle. Ja już chyba wiem, co zrobię. Przecież on mi zmarnowała życie tym filmikiem, mój własny brat. No chyba, chyba nie ma innego wyboru. Skoczę na dół. Tam jest jakieś osiem metrów, ale muszę skoczyć.
To jest jedyny wybór. Wszyscy się teraz ze mnie śmieją. Nie mam po co żyć. Chyba tylko jedynie po to, żeby się wszyscy ze mnie nabijali. Co ty tu robisz? Ej, szukaliśmy cię wszędzie, już po lekcjach. No właśnie, ale... Powiedzieliśmy nauczycielce, że źle się poczułaś, przyszłaś do domu, ale no czemu ty tu jesteś? Przecież tu tylko przychodzą ludzie, którzy chcą się zabić. Ech, sorry za spóźnienie, ale się zzipałem. Co ty tutaj robisz, dziewczyno? Przecież chcesz się zabić? Nie skacz tam, tam jest z osiem metrów jakieś. Ale muszę to zrobić. Sara zmarnowała mi życie. Nie mam teraz po co żyć. No nie mów głupot, dziewczyno. Przecież masz nas, przyjaciół, którzy cię lubimy. I nie wyobrażyliśmy by sobie bez ciebie życia. No właśnie. A poza tym masz, no wiesz, masz rodzinę. Ta i brata, który mnie zdradził za pięć złotych. No weź, nie, no. No to tylko ma siedmiolatek. No właśnie. E, a poza tym ja mam chyba pomysł, jak możesz zemścić się na Sarze. Dobra, nie skoczę. A co mówiłaś o tej zemście, Robert? Więc tak. Hej wam, coś czuję, że dzisiaj będzie super dzień. A ta, masz rację. <laughs> Jestem ciekawa, jaką będzie miała minę, jak się jak zobaczy to, to no wiesz. A ile jest już obejrzeń? Jakieś osiemdziesiąt tysięcy. Uuu, czterdzieści więcej niż ode mnie. E, trzydzieści tysięcy. A no tak, nigdy nie byłam dobra z matmy, sorry. Hej wam, o czym tak gadacie? O takim jednym filmiku, co wstawiliśmy wszyscy razem. Aha, a co to za filmik? E, um, e, u, i, um. Przestańcie mówić po samogłoskach i mi w końcu powiedzcie, o co chodzi. E, patrz, już się newsy zaczynają. Tum, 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 tum. Filmik, który oglądało najwięcej osób wczoraj, to... To był bardzo dobry pomysł. Teraz mam super makijaż. Lepszy niż aktorki. To był bardzo dobry pomysł, żeby pomalować sobie twarz lakierem do paznokci. Tum, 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 tum. Ale jak? Skąd? Em, widzisz, namówiłyśmy twoją szesno, sz-, sześcioletnią siostrzyczkę. No właśnie, i nie za głupie pięć złotych, tylko za dwadzieścia. Ale jak? Co?
Ja stąd idę. <laughs> Dobrze jej tak. No właśnie. Ale jak? O patrz, to ta mała. O, to z tego lakieru do paznokci sobie pomalowała nim po twarzy. Och, biedna mała. To jest jeszcze gorsza niż ta, co tak brzydko śpiewała. No właśnie. Chodźmy stąd. Są mieszkają sami wariaci. Ja stąd... Ja stąd skoczę na raz, dwa, trzy.